Witajcie kochani, jestem Tomek. Jestem uczestnikiem szkoły, na którą Was serdecznie zapraszam. Co na tej szkole dzieje się? Co u mnie się w życiu zadziało? Przede wszystkim otworzyłem swoje serce i doświadczyłem w niesamowity sposób, jak Bóg zmienia moje serce. Klamka do mojego serca znajduje się tylko i wyłącznie po wewnętrznej stronie, więc o tym ja tylko zadecydowałem, ale w momencie, gdy zostało otworzone moje serce, Bóg zrobił resztę. Tak jak jest napisane, to co w sercu, to i na języku, lub też w inny sposób, z obfitości serca mówią usta. Więc serce dla mnie jest czymś bardzo ważnym. Serce to życie, gdyż gdy umiera serce, to i wtedy nie ma życia. Kochani, serdecznie Was zapraszam na Szkołę Synostwa, bo to jest coś niesamowitego. Możesz w wyjątkowy sposób doświadczyć Bożej głębokości, Bożej łaski. To jest coś naprawdę niesamowitego. Niebo czeka na Ciebie, ale Ty o tym decydujesz, czy chcesz być w niebie.